Na początku tego stulecia każdy z nas zjadał ponad 6,5 kg pieczywa miesięcznie. 20 lat temu było to już niewiele więcej niż 6 kg, a w 2012 roku już tylko 4 kg i 300 gram. Obecnie statystyczny Polak co miesiąc konsumuje poniżej 2 kg 700 gramów wypieków z mąki. Co jest tego powodem? Od lat argumenty są właściwie te same, że chleb jest drogi, że Polacy jedzą tylko chrupkie pieczywo, bo boją się utyć albo boją się glutenu. Problem jednak polega na tym, że przez ostatnie ponad 20 lat nasze wynagrodzenia szły w górę, chleb raz był droższy, ale raz tańszy, Polacy ciągle tyli, a gluten jak był, tak jest problemem dla tych, którzy cierpią na celiakię. A mimo to spożycie pieczywa regularnie w stałym tempie od ponad 15 lat właściwie cały czas maleje. Mieliśmy mody na maszyny do wypieku chleba, mieliśmy 2 lata temu lockdown, podczas którego piekliśmy bochenek za bochenkiem w domowych piekarnikach. Więc może za tym jest jakiś inny powód. W tym wideo stawiam śmiałą, choć moim zdaniem niepozbawioną podstaw tezę, że pieczywo, które od lat kupujemy w sklepach, jest po prostu słabej jakości i każdy z nas jadłby więcej chleba naszego powszedniego, gdyby tylko tenże chleb <laughs> był po prostu lepszy i smaczniejszy. W tym wideo chcę też odpowiedzieć na kilka pytań związanych z samym pieczywem, to znaczy, co to jest chleb na zakwasie, dlaczego zakwas jest sexy, a drożdże może niekoniecznie, czy w pieczywie występuje tajemnicza chemia, czy może nas zatruć, jak sprawdzić skład bułek, które jemy, no i na końcu zastanowię się, czy polski chleb da się jeszcze naprawić? No ale po kolei. Jak świat światem, nasi przodkowie do produkcji pieczywa czy ciast wykorzystywali mikroorganizmy, które pomagały im w tym, by pieczywo było wyrośnięte i odpowiednio puszyste. Tymi mikroorganizmami są oczywiście drożdże. Od wieków w tej czy w innej postaci trafiały one do mieszaniny mąki, wody i czasami innych składników. Oczywiście podobny efekt można uzyskać, stosując na przykład dodatek sody oczyszczonej czy proszku do pieczenia, albo sody oczyszczonej i proszku do pieczenia, ale tego rodzaju wyrobami nie będziemy się tutaj zajmować, z uwagi choćby na ich dużo mniejszą popularność na rynku oraz to, że i proszek do pieczenia, i soda pojawiły się w historii ludzkości stosunkowo niedawno. Skupmy się więc na naturalnych metodach rozrostu. Potocznie wyróżniamy dwa typy pieczywa i często nazywa się jedno z nich pieczywem na zakwasie, Zakwas nazywany czasem starterem, oraz pieczywem na drożdżach. Mam więc pieczywo na zakwasie i pieczywo na drożdżach i od razu jest to niezbyt precyzyjne rozróżnienie, bo zakwas również drożdże zawiera. Tyle, że te dzikie, to znaczy takie występujące masowo po prostu w powietrzu, którym oddychamy. Obok drożdży, a nierzadko są to różne ich rodzaje i szczepy, w zakwasie występują też inne mikroorganizmy. Zatem przeciwstawianie drożdży zakwasowi jest troszeczkę jak przeciwstawianie, no nie wiem, dajmy na to mopsów uroczym psim kundelkom. Mopsy to efekt planowanego krzyżowania osobników dla osiągnięcia dość konkretnego efektu, w tym przypadku efektu komicznego, spłaszczonego pyska. Kundelki zaś, no to już inna historia. To jest efekt spontanicznego aktu miłości łączącego przeróżne żywioły. Tak przynajmniej tłumaczyli mi to w szkole na wychowaniu do życia w rodzinie. Przeważnie w zakwasie, jak sama nazwa wskazuje, najwięcej jest bakterii, no, tych do zakwaszania, czyli kwasu mlekowego. Jest ich nawet 100 razy więcej niż drożdży. Naukowcy zidentyfikowali około 60 różnych gatunków tych organizmów bytujących w chlebowych starterach. Drugim ważnym składnikiem naszej mieszanki są rzecz jasna, no właśnie drożdże. I jest ich około 70 wariantów, to znaczy 70 to te, które udało się zidentyfikować w zakwasie. Do najpopularniejszych należą oczywiście Saccharomyces cerevisiae, to także gatunek wspólny dla piekarzy i piwowarów, a inne to cała tutaj długa lista gdzieś powinna się wyświetlić. Poza tym zakwas to także m.in. kwas octowy, bakteriocyty, egzopolisacharydy, enzymy, octan etylu, diacetyl, związki karbonylowe i aldehydy oraz alkohole wyższe. I to wszystko, co w nim znajdziemy, powstaje na drodze naturalnych procesów. Słowem, żaden z tych wymienionych przeze mnie tutaj składników nie jest rzeczą, którą do zakwasu trzeba specjalnie z zewnątrz dodawać. Przez wieki ludzie w piekarnictwie i cukiernictwie korzystali właśnie z takich metod pozyskiwania drożdży, to znaczy po prostu z powietrza, a potem z zakwasu. Nawet jeśli drożdże pochodziły od zaprzyjaźnionego browaru, to i tak na jakimś etapie browar ten musiał nałapać tych organizmów z otoczenia. Na przykład pozostawiając piwo w otwartych kadziach. Rzecz jasna, innym źródłem mikroorganizmów jest sama mąka, bo ta rzadko, nawet w dzisiejszych czasach, pozostaje sterylna. <clears throat> Dzięki ciągłemu korzystaniu ze starterów, odbieraniu porcji starszego zakwasu i dodawaniu go do nowego, młodszego, drożdże do pewnego stopnia zostały przez wieki udomowione.
Piekarze, piwowarzy, cukiernicy cenili sobie konkretne cechy tych organizmów, na przykład to, jak szybko rosną, ile dwutlenku węgla potrafią wyprodukować, albo czy wytwarzane przez nie substancje budujące smak i zapach danego wypieku są po prostu przyjemne. Tak więc podobnie jak psy, drożdże to do pewnego stopnia zwierzęta domowe. Niemniej, tak mniej więcej do 1780-1790 roku żadna inna metoda udomawiania drożdży nie była nam znana. W ogóle pierwsze suche, komercyjnie sprzedawane drożdże pojawiły się w Wiedniu dopiero w 1822 roku i wynalazek ten na zawsze zmienił sposób, w jaki produkujemy drożdżowe wypieki. Po pierwsze, pierwszy raz w historii mogliśmy ustandaryzować drożdże, tworzyć ich czyste kultury, odporne na zamarzanie, odporne na wpływ bakterii octowych, bez zarodników pleśni, ale także bez dobroczynnych bakterii kwasu mlekowego. Jakie to wszystko ma znaczenie? No cóż, dość istotne i to z kilku powodów. Piekarze sięgają po zakwas dlatego, że chleb na nim pieczony ma wyraźnie głębszy i ciekawszy smak. Po drugie, pieczywo zachowuje dłużej świeżość, nie pleśnieje, ma lepszą teksturę, ogólnie jest wytrzymalsze, nazwijmy to tak. Po trzecie, zawiera naturalne pre- i probiotyki, korzystnie wpływa na regulację poziomu cukru we krwi na przykład, zmniejsza też ryzyko wystąpienia cukrzycy typu drugiego i chorób układu krążenia. I na to wszystko mamy dość dobre i opisane w literaturze dość szeroko dowody naukowe. Co więcej, zakwas może być także dobrym, naturalnym źródłem na przykład selenu organicznego dla osób, które na niedobór selenu cierpią. Słowem super. Dlaczego zatem większość chleba wypiekanego jest dzisiaj na drożdżach, a nie na zakwasie? Zakwas wymaga pewnej praktyki i doświadczenia. Na jego jakość wpływ ma wiele czynników. Skład drożdży, jakie się w nim znajdą, bakterii, mikroorganizmów, które w nim pływają. Istotny będzie przebieg fermentacji, jej temperatura i czas. Zakwas należy dokarmiać, dbać o niego jak o żywy organizm przez cały okres tego, jak fermentuje, a także później. Drożdże są powtarzalne w użyciu, łatwo je zastąpić, łatwo je dozować. Tyle, że różnica między jedną a drugą metodą wyrobu chleba przypomina troszeczkę różnicę między dobrej jakości domowym rosołem, który zawsze ma nieco inny, ale zazwyczaj przepyszny smak, a między bulionem, nawet najlepszym, nawet świetnie zrobionym, ale gdzieś z przemysłowej piekarni. Niezależnie od tego, jaka będzie jakość tego bulionu, Jego smak jest zawsze uśredniony. Zupa na nim zrobiona nie pozostawia zbyt wiele miejsca na eksperymenty i do pewnego stopnia to oczywiście dobrze, jeżeli eksperymentować nie lubimy. Oczywiście różnica między złym a dobrym pieczywem sprowadza się nie tylko do tego, czy wykorzystamy, czy nie zakwas. Nie jest tak, że każda piekarnia rzemieślnicza musi od razu wypiekać każdy jeden rodzaj bułeczek, ciasteczek i ciastek z użyciem starteru typu zakwas. Ale z reguły jest tak, że piekarz, który chce być zgodny z duchem swojej profesji, zgodny ze swoim fachem, sięga przede wszystkim właśnie po te tradycyjne metody. Są miejsca, w których nawet drożdżówki czy croissanty, przepraszam, croissant wypieka się na zakwasie, ale umówmy się, nie jest to rzecz konieczna do tego, by prowadzić prawdziwą rzemieślniczą piekarnię. Rzecz jasna, samo użycie zakwasu pieczywa nie czyni też lepszym czy gorszym. Z pewnością nie czyni go lepszym. Przykładem niech będzie najtańszy dyskontowy chleb, który możecie kupić w swoich sklepach, który w składzie przeważnie nierzadko ma dodatek zakwasu i to w formie takiej sproszkowanej przyprawy w zasadzie, bo za rozrost za bardzo on nie odpowiada, a za smak odpowiadają tutaj troszeczkę inne składniki, ale o tym za chwilę. A czym jest ta wspomniana piekarnia rzemieślnicza? Z założenia jest to mały zakład wyrabiający stosunkowo niewielkie ilości jakościowego chleba, bułek, ciastek itd., opartych na zakwasie, ale też powstałych w wyniku starannie kontrolowanego procesu, gdzie na przykład takie parametry jak hydracja ciasta, czyli stosunek ilości mąki do ilości wody, jest kontrolowany dość skrupulatnie. Co ważne, ciasto ma czas odpocząć, wyrosnąć. Piekarz bierze pod uwagę nie tylko jakość samego ciasta, ale też na przykład warunki takie jak wilgotność czy temperatura w samej piekarni, bo i to może mieć zauważalny wpływ na rezultat końcowy pracy danego rzemieślnika. Rzemieślnicze piekarnie wyrabiają pieczywo także w małych ilościach i to z uwagi na fakt, że w dużej mierze ich praca opiera się na pracy nie maszyn, a pracy rąk. Wreszcie mali producenci znacznie częściej sięgają po stare i zapomniane gatunki zbóż, przywracając im popularność. I tak pszenica płaskurka, samopsza, czy znacznie bardziej popularny w ostatnich czasach orkisz stał się składnikiem chleba właśnie dzięki wysiłkom małych piekarni. Nie mówiąc już o jakościowym chlebie bezglutenowym, którego ze świecą szukać w dyskontach czy supermarketach. No i nie muszę chyba mówić, że pieczywo w piekarniach rzemieślniczych Powstaje na bieżąco, nie z dowożonych hurtowo mrożonych zapasów, które po prostu odpieka się chwilę przed otwarciem zakładu. No i wreszcie różnicę stanowić mogą dodatkowe składniki, które znaleźć można w pieczywie. Są to rzeczy od tych najbardziej prozaicznych dodatków, jak słód browarniczy, który poprawia barwę, kwas askorbinowy, który reguluje kwasowość, czy mąka ze słodu, sproszkowany zakwas, tego typu rzeczy. Ale mamy też drugą grupę dodatków i te, sądzę, niepokoją większość osób znacznie bardziej. Przyjrzyjmy się zatem im po kolei. Mamy więc mono- i diglicerydy kwasów tłuszczowych, które nadają ciastu kształt, lepkość i odpowiednią konsystencję. Mamy lecytynę, która ułatwia formowanie chleba, zwiększa jego objętość i umożliwia utrzymanie wilgoci w produktach, a w zasadzie zatrzymanie wilgoci. Wreszcie mamy też octan sodu, który utrzymuje pH wypieku, wiąże jony metali, zapobiega zmianom smaku czy zapachu i nie powinien być spożywany przez osoby uczulone na kwas octowy. Mamy też taki składnik jak chociażby guma guar, która jest polisacharydem pochodzenia roślinnego i wykazuje właściwości żelujące. Może mieć pozytywny wpływ na nasze zdrowie, o dziwo. Może się też znaleźć w wypieku glikol propylenowy, który zatrzymuje wilgoć, bywa dodawany do słodkich wypieków i jest w dużych ilościach toksyczny, ale na ogół w takim stężeniu, w jakim się go stosuje, jest bezpieczny. Kwas propionowy z kolei jest wytwarzany w sposób naturalny w zakwasie, ma właściwości konserwujące i dodaje się go, jeżeli tego zakwasu po prostu brakuje. Obok takich polepszaczy, które właśnie wymieniłem, mamy także enzymy, które są naturalnie wytwarzane, no cóż, właśnie w zakwasie podczas wyrastania ciasta. Jeśli jednak nie chce nam się czekać na rozrost ciasta albo zależy nam na maksymalizacji efektów, dodanie enzymów do pewnego stopnia powinno nam pomóc. Oczywiście nie jest tak, że w złych piekarniach pracują jacyś szaleni naukowcy, którzy mieszają w próbówkach wszystkie te substancje chemiczne i dodają je do mąki. Dodatki, które wymieniłem, pochodzą przeważnie z gotowych miksów piekarniczych, które należy rozrobić z wodą i wypiec z nich chleb. Piekarnie w takie miksy się zaopatrują, by po prostu było szybciej. Wszystkie dozwolone przez prawo substancje można by tu jeszcze wymieniać zapewne długo i mógłbym zrobić z nich osobny film z tego tematu tylko, ale część z tych polepszaczy ma wpływ na stabilność wypieku, część poprawia kolor, część konsystencję, część chroni przed psuciem się.
Niemniej, wbrew pozorom, wbrew temu, co możecie przeczytać w internecie, dodawanie tego rodzaju składników was nie zabije. Co więcej, najczęściej nie występują one w pieczywie wszystkie naraz. Więc zanim wyrzucicie z przerażeniem cały chleb, który macie, wysłuchajcie do końca tego, co mam do powiedzenia. Strasznie nie lubię straszenia ludzi chemią w jedzeniu. Zresztą nie tylko w jedzeniu. Jak słyszę takie zdania w stylu w tym produkcie jest cała tablica Mendelejewa, to mnie coś zalewa. Tak, pamiętacie, jak ostatnio znaleźliście wolfram i uran w waszym jogurcie? Wspomniane składniki wcale nie są częstym dodatkiem do pieczywa, to znaczy nie tak częstym, jak mogłoby się wydawać. W typowych chlebach, bułkach i tego typu na ogół nie ma potrzeby w ogóle korzystania z tego rodzaju rzeczy. Pieczywo z dyskontu cierpi owszem z powodu nadmiaru np. witaminy C, zakwasu w proszku albo dodatku serwatki z mleka. Nieco gorzej sprawa wygląda z wypiekami na słodko i tu faktycznie można by się zastanowić, czy warto w ogóle po nie sięgać, jeśli kupujecie je w dużych sklepach. Bo widzicie, jeśli zależy wam rzeczywiście na unikaniu chemii z tych czy innych powodów, no to drożdżówki, rogaliki i ciastka na wagę odpadają. Co więcej, ich składu nie znajdziecie często na stronach internetowych sklepów, mimo że te same sklepy wymieniają skład pieczywa na swoich stronach, ale pomijają te cholerne rogaliki i bardzo mnie to denerwuje. Przepraszam, trochę się uniosłem. Ale dodatki poprawiające smak, wygląd i zapach są trochę jak sól. Posolenie ziemniaków i kotleta do obiadu nikomu nie zaszkodziło. Albo większości osób nie zaszkodzi. Ale jeżeli będziecie konsumować łyżkę soli z każdym posiłkiem, to nikt wam nie powie, że to nie wpłynie na wasze zdrowie. Może więc warto wiedzieć, czego i ile tak naprawdę jemy, niezależnie od tego, że wcale nie musi to być aż tak szkodliwe w małych ilościach, albo wręcz może być zdrowe. Przynajmniej w małych ilościach. Sprawdziłem pieczywo z Lidla, Biedronki, Auchana, znaczy Auchan, Carrefoura i przyjrzałem się wypiekom z popularnych sieciowych piekarni. W sklepach wielkopowierzchniowych, zaraz po słodyczach, wiele ciekawych składników, polepszaczy możecie znaleźć także w pieczywie paczkowanym. Najczęściej są to po prostu gotowe bułki, bułeczki maślane, bułeczki burgerowe, pieczywo tostowe, gotowe kanapki i tego typu wyroby. No i oczywiście kanapki sprzedawane na stacjach benzynowych, to jest jakby osobna kategoria. Tu niektóre, choć z nie wszystkich popularnych wyrobów, potrafią zaniepokoić długą listą składników.
A skąd to wszystko wiem? Ano stąd, że prawo wymaga od producenta, aby skład wyrobu sprzedawanego luzem, takiego jak chleb i ciastka i drożdżówki, był podany konsumentowi. I reguluje to zarówno prawo krajowe, jak i prawo unijne. Sklepy nie muszą szczególnie afiszować się z zawartością swoich kajzerek, ale informacja ta musi być dostępna. Markety, sklepy spożywcze i dyskonty posiadają takie informacje przeważnie na swoich stronach internetowych. No chyba że mówimy o tych cholernych ciastkach, których po prostu na ich stronie nie ma i z jakiejś przyczyny nie może być. Nie na wszystkich, na niektórych jest. Ale na przykład Żabka czy Lidl omija skład swoich ponczusiów. Oprócz stron www dobrze jest, jeżeli skład chleba jest podany gdzieś w sklepie. To pozwala oszczędzić parę złotych podczas kontroli tych przeklętych urzędasów z inspekcji handlowej. Na stronie Inspektoratu Jakości Handlowej możemy przeczytać taką oto informację, która dość dobrze podsumowuje, o co w tym całym prawie chodzi. Informacje dotyczące wyrobów ciastkarskich muszą być dostępne w miejscu sprzedaży, na przykład na wywieszce lub w inny sposób w miejscu dostępnym bezpośrednio konsumentowi finalnemu. No i w zasadzie to samo tyczy się oczywiście pieczywa. I w Lidlu na przykład takie rzeczy znajdziemy podobno gdzieś przy regale z pieczywem. Mówię podobno, bo sam nigdy się za tym nie rozglądałem, ale też nigdy na taką informację nie natrafiłem. Niemniej Lidl mówi, że jeśli nie możecie tego znaleźć, to najlepiej skontaktować się z pracownikiem działu Chrupiące z pieca. Więc jeżeli macie problem, chrupiące z pieca, zapamiętajcie, tam trzeba szukać wszelkich odpowiedzi. A gdzie szukać odpowiedzi na pytanie, co znajduje się w bułeczkach, na przykład z Biedronki? W mojej lokalnej Biedronce wykaz składu pieczywa znalazłem przy ścianie wejściowej na część magazynową, tam na zaplecze. Ale rzeczywiście było to niedaleko regału z pieczywem, no i informacja ta była. No i tu wiele osób znowu mogę uspokoić, żadnego wolframu w bułkach nie znalazłem. Nie znaczy to oczywiście, że z automatu takie bułki są dobre i smaczne, czy wysokiej jakości. Problemem polskiego pieczywa nie jest ilość chemii, jaką się tam dodaje, bo tą chemię jest łatwo znaleźć, jeżeli jest się konsumentem, i łatwo jej unikać, jeżeli jest się piekarzem. W większości piekarni sieciowych korzysta się dokładnie z tych samych składników, z których korzystają piekarnie rzemieślnicze, no z wyjątkiem właśnie tych rzeczonych chemicznych dodatków. Oczywiście zakwas w masowo produkowanym pieczywie z reguły to zakwas w formie proszku dodawanego gdzieś tam jako przyprawa, podobnie jak sól. Niemniej składniki każdej kajzerki, sznytki i innego krojonego z ziarnami są z grubsza te same. Różnica między chlebem za 25 zł, a tym za 3 zł za bochenek nie sprowadza się więc do ilości wolframu czy difosforanów w składzie. Chodzi raczej o ilość pracy, o trud włożony w przygotowanie takiego pieczywa, o to, czy że dobry chleb <clears throat> Jest drogi także dlatego, że się go nie pospiesza. Zakwas do niego dodawany, no właśnie, nie jest tylko kwiatkiem do kożucha, nie jest przyprawą, która wprowadza taki delikatny, octowy smak i nic więcej. Więc jeśli zależy Wam na kupowaniu pieczywa, które będzie przynajmniej zjadliwe i najpewniej nie będzie miało żadnych podejrzanych składników, to zachęcam do tego, żeby zrezygnować z kupowania w sklepach wielkopowierzchniowych i udać się do piekarni najlepiej rzemieślniczej. Jeśli zależy Wam też na oszczędności, no to po prostu poszukajcie dobrej jakości sieciówki. Możecie sprawdzić listę składników danego pieczywa na stronie takiej sieciówki. Jeżeli publikują pełną listę wszystkiego już na stronie internetowej, to jest to dobry sygnał. I zrezygnowałbym z kupowania pieczywa i ciastek sprzedawanych luzem, szczególnie rogalików, drożdżówek i tym podobnych, no chyba że chcecie rzeczywiście szukać tych informacji o składzie i dodatkach, które się znalazły w tych wyrobach. A najlepiej to w ogóle wypiekać chleb samemu w domu, jeżeli macie taką możliwość, czas, chęci. Najprościej. Zatem jak naprawić polskie pieczywo? Albo możemy przyjąć, to pierwsza możliwa wersja, że chleba naszego powszedniego nie starczy dla wszystkich i powinni go kupować tylko ci, którzy mają odpowiednią ilość pieniędzy, a reszta, nie wiem, może pocieszyć się waflami ryżowymi, trocinami. Wyjście numer 2 to oddolna transformacja branży. Po pierwsze, z rozmów z ludźmi z branży w ogóle wiem, że należałoby zacząć od szkolenia przyszłych pracowników piekarni, bo to oni będą odpowiadać za efekt końcowy i za to, co my tak naprawdę jemy, a ich wiedza w temacie porządnego pieczywa bywa mocno okrojona, choć oczywiście z roku na rok to się coraz bardziej zmienia. Na lepsze dodajmy. Powinniśmy także jako konsumenci wywierać nacisk na producentów pieczywa, by robili rzeczy jakościowe, choć wiem, że nie da się mieć zawsze taniego, łatwo dostępnego i jednocześnie dobrego jakościowo surowca. Być może więc musimy się oswoić z faktem, że już nigdy nie będziemy konsumować rocznie 80 kg grahama czy innego bałtowskiego, co nie znaczy, że powinniśmy jeść tylko trociny i wafle ryżowe. I jeśli lubicie wafle ryżowe, no to oczywiście wasza sprawa, ale robicie źle. Żartuję. Wreszcie po trzecie, tam gdzie sprzedaje się najwięcej pieczywa, sklepom powinno zależeć na tym, by było to jak najbardziej jakościowe pieczywo. I do pewnego stopnia taka transformacja udała się z piwem. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale dzisiaj w każdym markecie w większym mieście, czy nawet sklepie osiedlowym znajdziecie jakiś nawet niewielki, ale wybór piw rzemieślniczych. I są wśród nich oczywiście piwa smaczne, są też takie, które są zwyczajnie parszywe. Dlaczego więc tak trudno w tym kraju o dobry chleb?
Dobrze robiony, uczciwie, bez polepszaczy. Skoro piekarnie rzemieślnicze są w stanie to robić, dlaczego nie może się znaleźć rzemieślnicze pieczywo z rzemieślniczych piekarni na półkach sklepowych? Nie znam odpowiedzi na to pytanie, ale napisałem już skrypt do tego wideo i trzeba je było nagrać, więc no, nagrałem. Dajcie znać w komentarzach, gdzie kupujecie chleb, być może czy robicie go też sami i jak udaje wam się znaleźć jakościowy chleb, a może macie gdzieś to, czy chleb jest jakościowy, czy nie. I to w zasadzie tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, widzimy się już wkrótce. Jeżeli podobało wam się to, co obejrzeliście, będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie ten kanał, bo to najprostszy i jedyny darmowy sposób dla mnie i dla was, by ten kanał rozwijać i by tych jakościowych treści, jakościowych jak dobry chleb, treści powstawało jak najwięcej. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Do zobaczenia.